Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Patryk, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Outlast. Zapraszam was do oglądania. No i tak, moi kochani, na pewno pamiętacie, co było w poprzednim odcinku. Tak, w poprzednim odcinku bawiliśmy się z zabezpiecznikami, dokładnie, z tymi różnymi mechanizmami w ogóle. No i dobra, mamy cel, zaraz, gdzie są cele? O, zadanie podążaj za śladami krwi. Dobra, to zaraz będziemy podążać. O, tutaj są baterie. To sobie wezmę. Pójdziemy sobie dalej. Okej, może te drzwi sobie zamkniemy. Co tam jest dalej? Zaraz sobie zobaczymy. U, bateria. O, proszę bardzo, mam 10 baterii. Mam max baterii, 10 na 10. Dobra, tutaj sobie tak przyjdziemy. O, proszę bardzo, tutaj jakiś typek jest. No. Proszę bardzo, chyba próbuje się gdzieś dobijać. No, dobra. On mnie chyba nie zauważył. Chyba tak. Chyba nie zauważył. Dobra, idziemy sobie tutaj. Łoto, co to? <laughs> Co to było? Yeah, duchy. To chyba ten duszek Kacper. O, dobra. Tutaj jest bateryjka, to jest sobie przeładuję broń, moją kamerę. Gdzie tutaj iść? A, okej, musimy znów wejść na górę, tam gdzie byliśmy i pójść... Zaraz, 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 zaraz. Chyba wiem. Tutaj. O tu. Jep. Co tutaj jest? Ciemno jak w dupie murzyna, czyli to co zwykle. Gdzie tutaj iść w ogóle? A, dobra, tutaj. Wow, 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 wow. Duszek Kacper. Co tutaj jest? Ja cię. Coś główny bohater zapisał. Kłamstwa. Poznaj ten charakter pisma. Ojciec Martin kogoś tu zabił? Czy kłamstwa, o których mówił, to te wszystkie brakujące akta, protokoły, inne dokumenty? To, co można tu znaleźć, przypomina agencyjne materiały rządowe. Mają ze 30 lat, może nawet więcej. To chyba program CIA o kryptonimie Mkultra. Kontrola umysłu. W głowie mi huczy. <laughs> Dobra. Tutaj, jak widzimy, ojciec Martin chyba kogoś tutaj zabił. Albo ma jakieś dokumenty tutaj. A dobra, tam jakieś gówno. Dobra, co tutaj jest? Wow, nie no. O, golasy. Żegnam państwa. Dobra, idziemy. Musimy się gdzieś schować, bo oni chyba będą mnie tropili. Dobra, to tutaj się schowamy. Zaraz powinien tutaj przyjść.
O. No come on. Coś powinno chyba się zaraz stać, nie? O, idzie, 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 dobra. Musimy teraz bardzo uważać. Mam nadzieję, że on tu nie przyjdzie. U. Co za debil, nie wierzę, on mnie nie zobaczył. O ludzie! Jacy ci przeciwnicy są głupi. Dobra, zamkniemy te drzwi, żeby oni tu nie weszli. Pójdziemy sobie tędy. Dobra. O tutaj. Dobra, zamykaj te drzwi. Jump! Dobra, udało się. Zrobiłem normalnie jumpa matrixowego. Okej. O, tutaj jest dość jasno. Tak. Nie jest ciemno. Fajnie. Co to za dźwięki? Okej, chyba będę musiał znów wykonać jumpa. I to chyba w spowolnionym tempie. Nie wiem. Dobra. Jump! Wow. Wow, kamera, kamera! Nie, kamero! Nie, kamero. Shit. Nie mamy kamery. O. Wspinaj się tam, wspinaj, wspinaj. Kamero, dlaczego mnie zostawiłaś? Kamero. I co teraz? Co ja poradzę? Nie będę widział w ciemności. Dobra, ja tutaj zeskoczę. Kamero, jesteś tam? Kamero. Dobra. Chyba musimy iść tutaj. Wow, dobra. Tutaj jest dość jasno, no i teraz mamy taki etap, że będziemy chodzić bez kamery. No ale chyba tutaj będzie dość jasno. O. Jakieś dźwięki tutaj słychać jak zwykle. Dobra, idziemy sobie tutaj. Co tutaj jest? Ciemność, ciemność, ciemność. O. Światełko! Jumpuj. Jump. Okej, tutaj jeszcze jest trochę światełka, więc w miarę będziemy widzieć otoczenie. Jezu, no. Zawału dostałem. Takie to straszne. Cześć! Widziałeś moją kamerę? Nie. <laughs> Dobra. Gdzie tu iść? Tutaj, tu, o, tutaj. Co tam się świeci? Coś tam się świeci. Kamera, patrzcie! Kamera! Jednak ją znalazłem! Jednak będę ją miał. Dobra, mam kamerę. Świetnie. O, cześć. Wy chyba jesteście nieprzyjacielsko do mnie nastawieni. Tam. Dobra, ja tu zamknę te drzwi. Żebyście mnie nie gonili. Chyba ta muzyka jest trochę za głośna, co? Albo nie wiem, dobra. Okej, tutaj... Gdzie tu trzeba biegnąć? Chyba tutaj? I tu, nie? O, tutaj.
I co? Nie dogonicie mnie, bo nie umiecie tak jumpować. Nie umiecie tak jumpować, tak. Jak widzicie, moi kochani widzowie, zobaczyli... No, na kamerze widać takie pęknięcie. No widzicie, na pewno obiektyw jest trochę uszkodzony i dlatego widać takie pęknięcie. No dobra. Mniej więcej pamiętam, gdzie iść. Przejdziemy sobie tak. Ktoś tu jest? Nie ma. Dobra, pójdziemy sobie. Shit, czy ja dobrze idę? A, okej, dobrze. Musimy iść tutaj. O, tu. Jump. Wiecie co, ja sobie trochę dźwięk z gry przyciszę. Gdzie to jest? Głośność. O, tak powinno być dobrze. Nowe zadanie: znajdź ojca Martina w bloku administracyjnym. Okej, musimy tutaj jumpnąć. Dobrze. Okej, tutaj coś jest? No szkur, teraz muszę iść jakoś naokoło, bo to jest Outlast. Tutaj zawsze trzeba iść naokoło. Dobra, dobra. O, właśnie. Dobra, ja to sobie tak będę takie jumpy robił. Teraz tu tak jumpnę. O, tutaj. Wow. Wow, co tak mi gra przycięła? Jezu. Dobra, tutaj jest jakiś koleś.
Only one way out. Only one way.
To jedyne wyjście, tak? Dobra. No to idę.
How do you know you're not
Ej, ty chamie jeden, co ty robisz? Zamknął drzwi, co za debil. Dobra, idziemy sobie tędy. Tędy. What the fuck, co ta gra mi tak przycina? Ludzie, co z tą grą jest, co mi tak przycina? Nie wiem, jakieś spadki FPS-ów? Dobra. Przeładuję swoją broń, bo mi już bateria się kończy. Dobra. Przyciśniemy się przez to. Okej, co tutaj jest? Co tu jest? No szkur, to ten koleś. Tak, to jest Chris Walker. Dobra, może się z nim trochę poganiam. Chodź tu. Ja tu jestem. Dobra, ja już stąd idę. Czek, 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 czek. Ja zrobię takie coś. Że tego. Że tutaj się gdzieś schowam. O, tu się schowam. To będzie dobry pomysł. Na pewno. Mam nadzieję, że on tutaj nie wejdzie. Schowałem się pod stół. On mnie tu nie znajdzie. No, chodź.
Puka gdzie indziej. Ej, tutaj jest w ogóle jakieś wejście? O, jest wejście, dobra. <laughs> To tak szybko od niego ucieknę? Zaraz, to może trochę poczekamy, ja chcę go zobaczyć. W jego pełnej okazałości. W jego pełnej majestatyczności. Chcę zobaczyć jego pełny majestat. A dobra tam. Idziemy stąd. Ja gadam jak zwykle o jakichś głupotach. O, tam coś jest, ale ja tam nie pójdę. Bo tam jest niebezpiecznie. <laughs> Okej, dobra. Idę sobie tędy. O, tutaj jest jakiś pan. Dobra, ja go zepchnę tak chamsko. O, tak. Udało się. Jump! Ej, zaraz. To mi coś przypomina. What the... Co jest z tą grą, że tak się tnie? Sorry za to, moi kochani widzowie, ale nie wiem. To miejsce mi coś przypomina. To nie jest przypadkiem początkowe miejsce, w którym zaczynaliśmy rozgrywkę? Tak, bo patrzcie, tu jest ta szyba wytłuczona. Stłuczona szyba, czyli tutaj złapał nas ten grubas i już wyrzucił przez szybę. Dokładnie. No, czyli jesteśmy w lokacji początkowej takiej. O, tak, to jest początkowa lokacja.
Yes, I'm supposed to tell you the key to the house of God is in the theater, behind the light.
Co? Potrzebny klucz.
In the theater, behind the light. You have to see the movie, so that's where I left the car.
A, nie wejdę, tak?
Okay?
Pewnie, muszę iść po klucz. A czemu ty nie pójdziesz po ten klucz? Ano tak, jesteś po drugiej stronie.
Yes, coming!
I ty nie otworzysz tych drzwi.
I'm coming!
Dobra. No to musimy znaleźć klucz. Świetnie. Zawsze muszą nas wysłać w jakieś zadupie i musimy znaleźć na przykład klucz albo jakieś inne gówno. Olej, o Jezu. Ten Outlast czasami jest dziwny strasznie. Ja idę sobie tutaj. Chyba dobrze idę, tak. Dobra, tutaj będziemy musieli się tak przecisnąć. No ten odcinek chyba będzie dość długi. Dobra. Ktoś gra na fortepianie? Czy co? Tu ktoś gra. O. O, jakiś koleś. Wow. Dobra. On jest jakiś dziwny. Idziemy tutaj. Co tutaj jest? What the, co tu tak ciemno? A, okej, dobra. Tutaj musimy iść tutaj. Co to jest? Jakieś światło?
Exit interview recorded December 27th, 1985 in Los Alamos, New Mexico.
A, jakieś archiwa, gówno. Nic ciekawego.
Clearance Sierra Alpha, subject Dr. Rudolph Wernicke.
Zamknę te drzwi.
Dobra, przeładowuję swoją broń, którą jest kamera. Którą jest kamera, tak. Idziemy sobie tutaj. Jezu, tutaj w tej grze zawsze musi być tak ciemno.
You have to find Wernicke.
To jest jakiś koleś, tak? Gdzie on jest? A, tutaj ktoś siedzi. Dobra. Jakiś koleś tam siedział. Pójdziemy sobie tutaj i tutaj. Ej, co jest? Zamknięte? Zamknięte, dobra. Musimy iść gdzie indziej, chyba tutaj? Zaraz, którędy? A, tu są takie schody. Zaraz, ale tu ja... A, tu! Kurde, tutaj. Trochę się pogubiłem, ale to nic. Okej. Co tutaj jest? Ja cię. Co za koleś? Jaki cham? Zamknął drzwi i pobiegł tam. Ktoś tam pobiegł, ale to chyba nie był ten sam koleś.
Is capable of
Dobra, idziemy sobie tutaj.
You're saying
No czemu w tej grze zawsze jest tak ciemno?
proceeded.
Ale dobra, nie będę korzystał z naszej kamery.
Only a test subject who had witnessed the horror was capable of activating the engine.
Yeah.
Do you believe your test subject is something supernatural?
Dobra, tak jumpnę tutaj. Jump!
Do you think that they contacted something supernatural?
Jep. Zamknij te drzwi.
Supernatural.
That one word says Project Walrus.
Zaraz. Co tutaj ja muszę zrobić? O, klucz. Dobra, to teraz muszę znaleźć drogę powrotną do tamtych drzwi, które potrzebowały klucza, żeby je otworzyć. Dobra, tutaj sobie tak kucnę. Pobiegnę sobie tędy i tędy i tamo. I tak je otworzę. Ej, co to ma być? Ktoś tu idzie. Tak? Tak, tu ktoś idzie. Uuu, golas. Dobra, ja tu tak sobie ucieknę. O tak o. No co za debil, no. Naprawdę. Jak można być takim głupim człowiekiem? Dobra, ja zamknę te drzwi. O, proszę bardzo, następny golas. Ciekawe, czy on te drzwi otworzy. A, nie, dobra. Ja sobie stąd idę, a ty rób co chcesz. Okej. Pójdziemy sobie tędy. I którędy teraz? Tu są zamknięte drzwi. Tu są otwarte. Okej, idziemy sobie tędy. Jep! U, tutaj jakiś koleś jest. Okej. Idziemy sobie tutaj. Przeładowujemy swoją broń.
Dobra. Tu jakiś koleś. Okej. Zamykam sobie zaraz. Co on robił? On się modli? Modli się, patrzcie. <laughs> Okej. Jakaś cisza tutaj martwa. Słychać tutaj taką ciszę martwą. Tak cicho strasznie. Wow. Okno! Dobra. Wiem, co muszę zrobić. Muszę wyjść. I tak przejść. O, wiedziałem. <laughs> Dobra. O, czy mu widać dupę? Tak, widać. Niestety. Okej. No, moi kochani, co ten odcinek będzie dość długi, jeszcze trochę pogram. Dobra. Zamknę te drzwi. Co ta muzyka tak głośno gra? Chyba mnie zagłusza, albo nie wiem. Ja sam nie wiem. Tu jest jakiś koleś, tralalala. Golasy? Ej, co się stanie, jak do ciebie podejdę? Ty nic mi nie robisz. O, patrzcie. Jacy spokojni są. Nie rzucają się na mnie, nie chcą mnie zabić, ani nic z tych rzeczy. A, no to dobrze. Okej, ja zamknę sobie te drzwi. Ej, kto to jest? To jest ojciec Martin! Patrzcie!
My Job, you alone shall escape the Telfer. This is your penultimate act of witness. The promise of the prophets was always freedom from death.
Co cię ukrzyżują jak Jezusa?
And here it is. You will watch and record my death, my resurrection.
Dobra, już nagrywam. Wstawię to na YouTube'a.
Together we will be free. You are no longer in any danger. I fixed the elevator. It will take you to freedom. We will all of us be free.
Naprawiłeś windę? Tu jest jakiś klucz. Ej, co się... Co ty mu robisz? Nie! Zabijesz go! Nie! On spłonie! To wszystko przez was! Co oni robią? Ło! Biorę ten klucz. Nowe zadanie: winda zawiezie cię do głównego wyjścia. Jacy kulturalni jesteście i tacy mili, kurde. Ja stąd uciekam. Oświadczam, że stąd uciekam. Żegnajcie. Dobra, coś główny bohater tutaj zapisał w swoich notatkach. Pasja ojca Martina. W głowie mi się nie może pomieścić, że ojciec Martin w umieraniu prześcignął samego Chrystusa. Tak, to rekord świata. Tęsknił za tym. Za Tęsknił za tym klechą. Raczej nie będę. Wyjście, jeśli mówił prawdę, to znalazłem wyjście i historię, którą trzeba opowiedzieć. Chciałbym szerzył jego Ewangelię. Podzielę się nią z całym popieprzonym światem. Dobrze powiedziane. No dobra. Przestań muzyko tak grać głośno. Ludzie, mnie aż uszy bolą. Dobra. Ja tutaj sobie zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał i w ogóle. No i dobra, tutaj sobie zakończymy ten odcinek. Więc trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!